Nikt mi nie będzie mówił, co mam robić. To jest dość częste dzisiaj pokrzykiwanie, a na pewno u wielu takie po cichu myślenie w głowie. Mimo tego, że jest to popularny slogan, popularny styl myślenia, to warto jednak sobie jasno powiedzieć. To jest myślenie głupca. Jeśli otworzymy Biblię, a ona jest źródłem mądrości, pokazuje, co jest prawdą, co jest fałszem. Zobaczymy na przykład w Psalmie 141 w wersecie 5. Gdy sprawiedliwy mnie karze, nic mi nie będzie mówił. Jest to łaska. A gdy mnie karci, kto to będzie mnie mówił, co ja mam robić? Gdy mnie karci, jest to jak wyborny olejek na głowę. Coś najcenniejszego. Przejdźmy do Salomona, Księga Przypowieści Salomona. Razy przyjaciela są oznaką wierności. Pocałunki wroga są zwodnicze. Razy, zobaczcie, czyli coś bolesnego. Prawda na temat mojego zachowania, że jest złe, nikomu się nie podoba, mi też nie. Chwilowo jest to nieprzyjemne. Ale człowiek mądry. Tak, to jest nieprzyjemne, ale to jest dobre. Tak jak gorzka pigułka, która leczy. To jest nieprzyjemne, ale jest dobre. Dlatego przyjmuję z wdzięcznością. Tam jest jak łaska, jak cenny olejek na głowę w psalmie. Razy przyjaciela są oznaką wierności. Ci, którzy ci kibicują, gdy robisz coś złego, kiedy cię wtedy mówią, tak, tak, dobrze, nie daj się, kto ci będzie mówić? To naprawdę nie są twoi przyjaciele. To są twoi najbardziej życzliwi wrogowie. Pamiętaj o tym.